12 października. Osjan wyrugował z mego serca Homera. Jakiż niewysłowiony jest ten świat, w który wprowadza nas niezrównany poeta. Stąpamy przez wrzosowiska pośród szalejącej wichury, niosącej w kłębach mgieł duchy praojców poprzez zalane księżycowym światłem rozłogi. Od gór dolatuje poszum wartkiego potoku, a w rozgwarze tych słychać jęk duchów ukrytych w grotach skalnych i skargi oszalałej z bólu dziewczyny, opłakującej tragiczną śmierć swego kochanka u grobu zbudowanego z czterech porosłych mchem i trawą głazów. Idę śladem błędnego starego barda, który szuka po szerokim stepie śladu stóp ojców swoich, a znajduje jeno grobowe kamienie. Widzę, jak z jękiem spogląda ku ukochanej gwieździe wieczornej, zapadającej w odmęty morza. Wówczas z martwych powstają w duszy bohatera prastare czasy, kiedy przeświecała nadzieja mężnym bojownikom, a księżyc oblewał światłem uwieńczony kwiatami wracający po zwycięskich zapasach okręt. Bolesną troskę czytam na jego czole i widzę, jak wódz ostatni, opuszczony i zmęczony strasznie, chwiejnym krokiem zmierza do grobu. Otaczają go chmurą cienie zmarłych. Dusza jego rozpromienia się bolesnym żarem minionych radości. Spogląda po zmartwiałej ziemi, po wysokiej, falującej z wiatrem trawie i woła. Zjawi się wędrowiec, który mnie znał w czasach mej krasy i spyta, gdzież jest pieśniarz, Fingala, syn dostojny. Kroczył będzie przez mój grób i rozpytywał będzie o mnie po ziemi na próżno. Gdy o tym myślę, przyjacielu mój, radbym wyrwać miecz z pochwy któremuś z rycerzy i uwolnić od razu księcia mego z niewysłowionej męki zamierania, a potem w ślad wolnego już herosa posłać duszę własną.